Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mobsiur, a ja was witam w yy, Satisfactory. O, dźwięk jest, jest, dobra. Yy, widzę, że to urządzenie audio to coś tu tak po cichu teraz znowu jest. Dajmy to na sto. Yy, dobra, za głośno. Czekajcie, poustawiam, żeby było ok. Dobra, mm, pozmieniałem troszkę. Tu już tor jest do końca doprowadzony, mijanki. I teraz tak, ten zjeżdża sobie tutaj. Ale tak pomyślałem sobie, że jeżeli w przyszłości będę potrzebował toru w tamtą stronę, bądź wyjazdu w tą, to y, wartałoby to zrobić już teraz. Więc ten idzie, jest o piętro niższa spirala. To tu nie jest podłączona? Jest. I dzięki temu uzyskałem to, że tutaj sobie swobodnie pociągi poprzejeżdżają, ten się tu będzie mógł wznieść i jechać tam dalej. Ten tutaj zjechać sobie tu i się włączyć tutaj. No, co dzisiaj? Dzisiaj musielibyśmy się zająć tymi pompami w końcu, prawda? Rozplanować to tu jakoś sensownie. Tu już są wszędzie sygnały postawione, ścieżki, bloku i tak dalej. No, bo chciałem zobaczyć, czy to w ogóle zadziała, tak jak ja to robię i tak dalej. Tu jest trochę wysoko to jeszcze mimo wszystko, no ale trudno. Eee, więc wyłączmy sobie e, mgłę, to na pewno. Ślimaciek, żółty ślimaciek, ślimaciek, ślimaciek. Bo ślimaczków to ja teraz będę potrzebował w trzy i trochę. Nie ukrywajmy. Tu coś wycinałem, widzicie. Co, oni walczą między sobą? Nie. Nie świeci się tu jeszcze gdzieś jakiś ślimak przy okazji? Tam się uran świeci. Tu jest fioletowy. Tu też jest fioletowy. Boziu, ile tu ślimaków fioletowych. Też jest fioletowy ślimadło. Promieniowanie. Niebieski. Gdzie dalej jest też fioletowy. Bo to dwie pompy na jeden peron. Tam jest żółty. Dwie pompy bo na jeden peron. Gdzieś tu był, jest. Dwie pompy na jeden peron, no to będzie tego w diabły potrzeba.
No jeszcze żółty. Żeby je podkręcać, jeżeli ja mam szesnaście razy osiem, ja ile to było? szesnaście razy osiem. sto dwadzieścia osiem razy dwa, dwieście pięćdziesiąt sześć pomp do postawienia. W każdej pompie potrzebuję trzy ogniwa. To jest siedemset sześćdziesiąt osiem ogniw. Eee, dużo. Więc może będziemy sobie latać, zwiedzać mapę, może coś się pozmieniało, gdzieś zauważymy coś. Coś sobie wyciągnijmy, może skaner. Out of range, ale... Ale czego my szukamy? Nie ma informacji, czego szukamy, spoko. No widzicie, przegapiłem. Jest, że ślimak. Dobra. Tu jest, tam jest, tam jest. Jakie tu wysokości można teraz zbierać? Była fajnej. Tam gdzieś był. Dawaj ślimoka. A, tu są te moje rurwy, tutaj ropę wyciągam. Patrzę, gdzie ja jestem.
Breaking news from Earth.
No tu jakaś skrzynka.
Widespread chaos and mayhem.
Weźmy ją.
World President urges all citizens to do their part and harvest alien artifacts.
Wszystkie takie rzeczy na mapie zostawione ee, obciążają i to mega. Więc lepiej zbierać, niż zostawiać. To mówię też teraz wszędzie gdzie ten. Jeszcze muszę obczaić, bo da się włączyć takie coś, że jak się niszczy, to nie zostawiają, nie zostają te skrzynki cholerne z gratami, tylko to jest yy, usuwane z automatu. To nie zostają te skrzynki, autosave w międzyczasie, tylko yy, po prostu są usuwane te rzeczy. Więc yy, fajnie by było to włączyć, bo jak będę coś niszczył, to żeby tych skrzynek nie było, bo te skrzynki potem musisz i tak pozbierać i ręcznie to wszystko wyrzucić, więc to jest no makabra jakaś. Tu gdzieś widziałem, tam jest, tam jest. Każdy się przyda. Przy tej ilości, co ja potrzebuję. Pozbieramy chwilę razem. E, pójdę do bazy. E, wykuję te ogniwa.
Wykuję te ogniwa. I co dalej? Zrobimy, tam jest ślimak, a tu też jest gdzieś jakiś? Jakiś żywsze te kolory mi się wydaje. Albo ciemniej choćby. Eee... I będzie trzeba na, nazbierać rzeczy do budowy pomp. Po, porozkminiać, jak te pompy ogarnąć tutaj. Czy jakieś chcę dawać, prawdaż, jeszcze też. Eee, jak się to nazywa? Dobra, już szybko. Eee, czy chcę dawać jakieś zbiorniki przed stacją, czy już sobie to darować? W sumie fajnie by było, nie? Jakieś zbiorniczki jeszcze też dać. No lataj. Tak działa ten mod. Widzę ten funkcję czasami strasznie. Ile mam tych osiem? To jest czterdzieści dopiero. Tych ogniw to trzeba w pieruny. Tu nie ma. Tu na tej wysepce są, tam jest, tam są, ale obejdźmy dookoła te wysepki na razie. Tu jest fiolet. Fioletowych mieć z dwadzieścia. To by już było sto, nie? Gdzie to tu pipcy niby coś? Tu gdzieś coś pipcy? Nie. Tu? O, się podświetlił. Nie będę marnował ładunków wybuchowych. Tam jeszcze ślimak się świeci. Tu? Gdzieś? Nie. Tu? No tu żółty się świeci, to wiem. O, jeszcze ciemno się zrobi, to już w ogóle będą się świecić jak psu jajca. Za przeproszeniem. Najlepsza pora w tej grze do zbierania ślimaków, nie?
Ten skaner to działa jak chce, jak działa jak chce teraz. Boże, ile ślimaków. Jak to się fajnie zbiera ślimaczki, osiemnaście. To jest i tak bardzo mało jeszcze. Jakbym ich już miał dwieście, to bym... Okej, to by była jakaś ilość sensowna, że ja już mogę sobie myśleć o budowaniu pomp. Na razie to ja sobie mogę pomarzyć o tych pompach. W tej ilości, bo co, co, ja nie, ja nie zamierzam stawiać kuźwa dziewięćset pomp albo coś. Weź to potem pospinaj tymi rurami. No ślimaków jest zatrzęsienie na mapie, więc jak już nie będę miał ślimaków, no to wtedy się będę zastanawiał, jak to ogarnąć w inny sposób. Bo one mają wszystkie ogniwa? Mają, no. Bo się tak zastanawiałem wczoraj, żeby sprawdzić, już włączyłem grę, ale żeby sprawdzić, czy to, że się ślimaki pojawiły, to czy ślimaki dane wcześniej ogniwa są nadal w maszynach. Czy nie ma tak, że się pojawiły, bo wszystkie ogniwa poznikały z maszyn, ale nie są. Zresztą widzieliście przed chwilą. dwudziesty trzeci. Gdzieś tu fioletowy widziałem. No. Się ślimaki narozmnażały. Całą sałatę zeżrą. Inne nowalijki.
Tu jest gdzieś jakiś ślimak, bo nie chcę wlatywać w te śmierdzielowo, jak nie mam takiej potrzeby. Tu jest. Liście, tak. Fajnie. Też cię lubię, liściu. Odcinek ze zbierania ślimaków. Dawno nie było lejtowego odcinka. Tylko wiecznie teraz były problemy i inne tym podobne rzeczy. Czy się da wleźć pod tą wodę? To jest jakaś jaskinia czy coś? Tu? Nie. Nie, nic nie ma. Gdzie tu jest ten ślimak? Straszno. Po co się budzicie? Tu gdzieś u góry? Tu jest niebieski. O, jakie promieniowanie, patrzcie. Tu jest fioletowy. Zbieranie ślimaków to mi trochę zejdzie, powiem wam. Ale popatrzcie, ile tu jest kuźwa ślimoków. Zatrzęsienie ślimoków, normalnie. Jeśli nie odwrócisz, to ślimok. Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Aha, muszę te liście pierwsze pozbierać. Eee, dobra, pierwsze sobie przełączmy tego dziada. No, przełączaj się.
Zawsze wyskakiwał napis, że... No ale wersja eksperymentalna, może coś nie działać przecież.
Harvest.
Wydaje mi się, że tu już byłem, ale... Jest ciemno, mogę się mylić. Że gdzieś tu? No ale gdzie tu? To chyba się da wysadzić, nie? No. Dobra, dobra. Gdzieś był? Teraz nie wiem, na co jest nastawione, więc próbuję sam znaleźć jakiegoś ślimoka. Wypatrzeć. Zawsze przekliknę. Wkurza mnie to. Też działa z takim opóźnieniem. To nie to. To nie to. To nie to.
To to? Czy też nie to? Tak, to.
Relaying message.
Tu gdzieś coś?
Hello, this is paternal figure.
No.
I have taken ill and need your help to find a cure. Doctors say that the only remedy is alien artifacts.
Zamknij się. Ścichnij. Fiolecik, fiolecik, fiolecik. Dobra, sobie chwilę jeszcze pozbieram, polatam i wrócę. Patrzcie, ciekawostka. Jestem pod fabryką tą yy, sztab. Tu wszedłem do jaskini pozbierać, gdzie kwarc yy, się wydobywa. Ruda D M O też tu jest. O, to się da zebrać, co to jest? Nie wiadomo. Mm, yy, I te słupy, jak się przez modem budowało, <laughs> to one tutaj normalnie przechodzą, widzicie? Cyk, cyk i są aż tu. Dobra. A, jakby ktoś z was szukał, gdzie jest wejście do tej jaskini, to e, tu. Widzicie, tu jest ten, ten taki skała z uranem u góry. To idziecie sobie tutaj, tam jest ten łuczek ze śmierdzielowem, to po środku tu macie takie wejście tutaj. No a drugie tam jest koło elektrowni. Eee, tu usuwam przy okazji słupy, muszę się wrócić. Tu się wodą troszkę płynie. I tu czekają na was pająki. Tu się fajnie biegnie. W, w, w tunelu jakimś czasoprzestrzennym. Tutaj się gdzieś da jeszcze w drugą stronę iść. Muszę to znaleźć. A, ptaszek jakiś. Myślałem, że fioletowy z tego. Ze ślimaka. Tu, tu, tu. Bzium, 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 bzium. Z tymi pajączurami walczyłem wtedy. I to jest taka duża komora. No i tam jest kwarcyk. A tu się jeszcze też gdzie da, gdzieś da iść tutaj, o. Tu też jeszcze jest kwarcyk. O, w mordę jeża. Patrzcie.
Tu nie szedłem chyba. To wygląda jak wydrążone ta bitwa pięciu armii. Jak te, te drążyły. A, bo to jest śmierdzielowo i to jest fioletowy. My, nygus. Dobra, szybko zbieramy i spadamy. Dobra, la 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 la, już, już, już was wysadzę i tyle będzie. Aha, tu już się trzeba posiłkować detonatorem. Aba, kabum. No i? No i nic. Ostatni. Lepiej, żeby to już się tutaj rozpiepsyło na tyle, że ja bym mógł przejść. Nie, nie mogę przejść. Nie przejdę. Za mało pocisków. A nie, mam jeszcze. Już wszystkie. Pokaż, gdzie my to tu wyjdziemy. A, tu se wyjdziemy. Popatrz. Pod fabryczką. Spoczko. No to tutaj też macie wejście. Eee, teraz na pewno orzechy mi pokazuje. Czemu by nie? Zobaczmy tu w ogóle pod fabryką ślimaki jakieś. Zapewne gdzieś będą. Mhm, a tutaj? Boże, tu jest posłucha z ślimakami, popatrzcie. Taki odcinek dzisiaj z dupy trochę dla was. Być może. Ale takie rzeczy teraz też muszę robić, no cóż, wybaczcie. Tam jest ślimaczek na dole. Niebieściutki. No. Ale taki relaksacyjny trochę odcineczek, fajny. Taki, taka relaksacja, to bieganie sobie takie po prostu. Fajne, takie coś też jest. Dobra, już nagram do końca taki odcinek dzisiaj. Aha, czyli tu wcześniej coś było. Że ten słup jest tak. Okej.
Dobrze, że to budowane na tyle wysoko, że nawet jakby to podnosili, to no, no mogli je wydupić do góry i to tak by mi załatwili, ale na szczęście nie zrobili aż tak. Moim zdaniem już nie powinni robić aż takich diametralnych zmian w mapach, bo wiedzą, że ludzie grają. I to będzie irytujące, jak e, zrobią gdzieś taką zmianę w mapie, że na przykład jakieś góry powstaną, gdzie wcześniej nie było góry i no to będzie irytujące. Tu nie, tu gdzieś niżej jest ślimak. Ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci siera na piero. Gdzie ty, kuźwa, jesteś? Pod ziemią gdzieś. No nie żartuj, że gdzieś pod ziemią nie zebrałem ślimaczka. Zresztą mm, ciężko będzie się wybrać drugi raz, bo mi się nie chce. Srał go pies. I gryzły mrówki. Ja już tutaj w ogóle y, chodzę po ty... O, tu nie ma. Bu, szkoda. Chodzę po tych wiertnicach, już z węgla tam wyciągnąłem i wyciągam <laughs> wszystkie ogniwa. No bo tych ramek na przykład to ja... No, tu nie ma. Tu też nie ma. Tych ramek to ja na przykład tam jeszcze ślimaczek nie będę potrzebował aż na tyle. Eee, prądu z elektrowni węglowej to też raczej nie, nie potrzebuję. Nie wiem, czy no ona będzie do usunięcia, tylko będę się znowu bawił w usuwanie właśnie taką elektrownię węglową. To bym już mógł wszystko powypieprzać, nie pousuwać. Tylko znowu muszę popatrzeć, gdzie to się ustawia, żeby się nie... <sighs> Czekaj, bo się chyba tu pojawia gdzieś ten ślimak. O, o. Bo nie chcę zmieniać, bo nie będę znowu wiedział, czego szukam potem. I to jest, co mi pokazuje skaner. By to działało, to będę to zmieniał sobie bez problemu, ale tak to, to w tyłku mam. Tu gdzieś jest, na tej skale nie ma, tam nie ma. To tu jest taka bida z tymi ślimakami, ogólnie. Tu gdzieś w jakiejś dziurze, nie? O. No to nie jest ślimak. Jest to jakieś ciulstwo. Gdzie ta dziura?
Gdzie tu jest ten ślimak? A jak się dotknie nogami ziemi, to zaczynasz biegać znowu. Więc to też tak wam mówię. Ej, gdzie ten ślimak tu jest? Tu się schował. Zbój mały. A tu na tych skałkach gdzieś były ślimaki. Tu, tu. Ruda katarytu. E. Serio? A czekajcie, co jest na spuście? O Jezus Maria, tu se można tak wybrać teraz. Dobra, dzięki za dzisiaj, dzięki za ten odcinek podróżniczo, przyrodniczo, naukowo, krajoznawczy. Mm, mam nadzieję, że się wam podobało, że się nie wynudziliście. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Bye!